Dobra, wracając do tematu. Ja słyszałem, że Arek ma aferę. Ma aferę w ogóle o to samo co ja, bo... Znaczy o to samo, bo też się wypowiadałem o tym Grammy, bo nie została nominowana Ekspedycja i Silksong. My się oczywiście na to święcie oburzyliśmy, tak jak mamy do tego prawo. No i Arek też się o to oburzył, no i został wyjaśniony. I teraz ja nie wiem, w jakim on kontekście został wyjaśniony, co on powiedział, że został wyjaśniony, ale zobaczmy, o co chodzi.
Znowu mnie zaorano, znowu pokazano tu na kanale brak researchu, bicie piany dla klików, ech, ten populistyczny ARKADIKUSS i przy okazji znowu publiczkowaci ludolodzy, bo co powie jeden, to powie cała reszta, mentalność trochę pokręcona.
Jak zwykle. Jebani ludolodzy. Oczywiście.
A nie, czekaj, znowu oranie wyszło jak zwykle. <laughs>
Zrobiliście duży błąd. Chcieliście wydymać Freda, to teraz Fred wydyma was.
Ostatni materiał na temat Grammy i braku nominacji Ekspedycji 33 wywołał ogromne kontrowersje. Wiele tych kontrowersji, szczególnie w komentarzach. Wiele osób twierdzi, że nie było tutaj researchu. Nie wiadomo, o czym mowa, że po raz kolejny się to dzieje na tym kanale,
Ale to jest to samo, co ja zawsze powtarzam. Osoby, które zarzucają brak researchu, najczęściej nie robią researchu. Osoby, które zarzucają hipokryzję, najczęściej są hipokrytami. Osoby, które, a to już w moim przypadku, osoby, które mówią o MGS-ie w moim kontekście, nigdy nie grały w MGS-a. Kurwa, to jest zawsze to samo, no. Zawsze jest kurwa to samo.
że jest mowa tylko dla samego krzyku. Uwielbiam tego rodzaju farmazony i zarzuty, więc po raz kolejny zobaczymy, jak niektórzy owczym pędem po raz kolejny sami nie sprawdzają, czy coś jest prawdą, czy nie, byleby po prostu teza odnośnie lubianego czy nielubianego youtubera, czy w ogóle osoby się zgadzała.
No tak.
Nieważne, czy to, co jest mówione, jest prawdą, ważne, że jebie tego czy tamtego. Mianowicie, kiedy była mowa o braku nominacji Ekspedycji 33, głównym argumentem jest to, że Ekspedycja, według komentujących i zarzucających brak researchu, nie łapała się regulaminowo na nominację, a ten ARKADIKUSS znowu bije pianę dla klików.
Jak kurwa nie łapała?
No bo
W jakim kontekście się nie łapała na nominację?
Ekspedycja się nie łapie, bo nie ma wydania fizycznego, jeśli chodzi o album, no bo ten wyjdzie
A od kiedy kurwa albumy muszą mieć wydania fizyczne, żeby się łapały w sprzedaż? Znaczy, żeby się łapały w nominacje. Jakby, no właśnie nie muszą. Wydaje mi się na przykład, że jest pełno kurwa albumów, które nie mają wydań fizycznych, a przynajmniej nie miały na premierę. No nie wiem, kurwa, no Kanye West na przykład rzadko kiedy wydawał fizycznie swoje nuty i albumy. Już oczywiście mówię o późniejszym okresie, ale na przykład no właśnie, bo wydania fizyczne to są teraz smaczki dla kolekcjonerów. Teraz się sprzedaje głównie w cyfrze albumy.
dopiero w przyszłym roku. A co wygrało w poprzedniej edycji, moi drodzy?
Sprawdźcie. A
Jedna piosenka to chyba nawet cyfrowego wydania nie ma. No niestety trzecia wojna światowa została skasowana po tym, jak Kanye West pojechał kurwa do rabina przepraszać. To niestety zniknęła. Zniknął jeden z moich zdecydowanych faworytów. Niestety nie usunął tej piosenki o kuzynach. A mógł kurwa. No ale normalnie teraz jak wejdę sobie na playlistę moją, wpiszę WW3. Koniec. Nie ma. Rest in peace.
jeżeli nie chcecie sprawdzać, to w sekcji gamingowej wygrał Wizardry, które ma tylko digital edycję. Gdzieś tam w Japonii została wydana jakaś płytka fizyczna dla Uberfanów, ale to się nawet nie łapie pod Grammy. Mógłbym tutaj oczywiście właśnie zacytować
To dobry research kurwa z czatem GPT.
wielkiego człowieka i krzyknąć: kłamstwa, kłamstwa, kłamstwa! <laughs> Ale pozwólmy sobie oprzeć się na faktycznym regulaminie i faktycznych stronach Grammy, oficjalnych stronach Grammy, jak i na samych innych nominacjach.
Beka femboje z wykopu próbowały zaorać, a potężny ludolog ich wyjaśnia jak dzieci. <laughs> Esz. Źle się nastawienie zmieniło.
Ale żeby to się spinało, najpierw przeczytajmy te komentarze. Najbardziej lajkowany komentarz, czyli Camilo 3468.
No nie, kolejny Kamilek strzał.
Moi drodzy, przeczytajmy, co napisał. Jako ultras Clair Obscura zakochany zarówno w samej gierce, jak i ścieżce dźwiękowej powiem: hold your horses! Po wczytaniu się w zasadę nominacji do Grammy odkryłem, że w kategorii giereczkowej nominowane są nie tyle same soundtracki, co albumy OST, a takowy do Clair Obscur będzie dopiero miał swoją premierę w lutym przyszłego roku.
107 lajków by the way, co nie? 107 lajków.
Jest to o tyle imo ważny trop, że Helldivers 2 mieli premierę w zeszłym sezonie Grammy, Vinyl OST miał premierę w tym sezonie Grammy i to teraz ten OST ma nominację, także jeśli Clair Obscur nie dostanie nominacji w przyszłym roku, to wtedy się odpalę. Trochę szkoda, że cała ta sprawa sprowadza się do podania samego faktu braku nominacji i wkurzania się na to, tymczasem praktycznie nie widzę, by w tej sprawie wypowiedział się ktoś dobrze ogarniający te nagrody i próbował porządnie przeanalizować, czy mogły zaistnieć jakieś formalne powody tej nominacji. I żeby nie było,
Jezu, widz ogarnięty na szczęście jest w temacie Grammy najwidoczniej. Jaka szkoda, że nikt kurwa ogarnięty w temacie Grammy się nie wypowiedział, ale jak dobrze, że widz ogarnięty, który dotarł do tych kurwa informacji, do których żaden inny z dziesiątek youtuberów nie był w stanie dotrzeć. Dotarł kurwa do regulaminu. Się okazało, że to jest taki koniec dla Arkadikusa. No co no, współczuć tylko zostaje Arkowi.
to nie jest jakiś zarzut w jego stronę, bo ogólnie gdzieś tam serducho ma po dobrej stronie, chce zobaczyć, jak to wygląda z tej i z tej strony, tylko bardziej myślę o tym, jak wiele ludzi po prostu zawierzyło jednemu komentarzowi, który również nie do końca ogarnął ten cały temat, bez urazy.
I to jest już kwestia zaorania Arkadikusa, który bije pianę, nie?
To by się zgodziło.
Bo komentarze pod nim. Albert, dzięki za ten komentarz. Jak widać, warto zagłębić się w temat, zanim zacznie się rozkręcać afera.
No i to jest właśnie to.
No
I widzicie, ja na przykład dlatego takie komentarze kasuję. I to jest częsty zarzut, że przychodzi do mnie taki ziomek, pisze taki komentarz, ludzie się oburzają, że ja tego kasuję. Tylko wiecie, jeżeli komentarz ma 100 lajków, to najpewniej zobaczyło go tak... Kurwa, kiedy ostatnio lajkowaliście komentarz? Raczej robi to margines osób. Mało kto lajkuje komentarze, mało kto myśli nad tym szerzej, więc sytuacja w zasadzie wygląda tak, że ziomek pisze taki komentarz, widzi go nawet czasami parę tysięcy osób, bierze go za pewnik, no ty już nie przekonasz tych ludzi, którzy ten komentarz przeczytali i najpewniej nie przekonasz też kolejnych ludzi, którzy ten komentarz przeczytają, no bo oni go przeczytają, a potem nie będą rozwijali odpowiedzi, kurwa. I nie będą szukali sprostowania, tylko będą szukali, właśnie tak jak Arek powiedział, to jest w ogóle zabawne, że widzowie mu to zarzucają, będą szukali taniej afery. Dlatego ja takie komentarze z reguły kasuję. I tak też było z tym komentarzem odnośnie Dooma. Z komentarzem odnośnie Dooma było tak, że gość już w pierwszym zdaniu napisał nieprawdę. I ta nieprawda dotyczyła tego, że moja recenzja nie istnieje, więc on będzie komentował materiał, on będzie jako recenzję traktował materiał, który recenzją nie jest. Ja mówię, kurwa, stary, im więcej ludzi to przeczyta, tym większe mam straty, a to nie jest, kurwa, prawdą. Dlatego ja taki komentarz kasuję. Jest takie ciekawe zagadnienie, ja nie wiem, kto to oryginalnie powiedział, ale ja to słyszałem ostatnio chyba wypowiedziane przez... Śmiem wątpić? On się chyba tak... To jest ten kanał prowadzony przez tego ateistę. I na przykład ziomek właśnie, on często obala jakieś rzeczy mówione przez takich skrajnych katolików. I on raz na filmie rzucił coś takiego, że największym problemem z dyskusją w przestrzeni publicznej jest to, że obalenie tezy zajmuje nieproporcjonalnie więcej niż jej postawienie. To znaczy, żeby ziomek postawił jakąś tezę i powiedział jakąś nieprawdę, cokolwiek by to nie było, czy to byłoby zarzucenie tobie kłamstwa, czy to byłoby cokolwiek innego, to żeby postawić taką nieprawdziwą tezę, to ty to możesz zrobić w 10 sekund. Żeby to wytłumaczyć, musisz poświęcić na to 100, kurwa, nawet czasami 1000 razy dłużej. Bo ja mogę teraz powiedzieć, że Ziemia jest płaska, a Sajfan musi 5 odcinków nagrać, żeby wytłumaczyć, dlaczego nie jest. Ja sobie mogę wymyślać argumenty z dupy, a on, żeby je zbić, będzie musiał odnosić się do faktycznych praw fizyki, podczas kiedy ja sobie wyciągam z tyłka. No i tak to wygląda właśnie z obalaniem bzdurnych tez w internecie. Dlatego ja takie komentarze z reguły po prostu kasuję, bo nie chce mi się, kurwa, angażować w dyskusję z ludźmi jeszcze dodatkowo, którzy zwykle mają świadomość, że oni piszą głupoty i piszą je tylko po to, żeby jeszcze zasiać, kurwa, szerszy ferment. No bo nie oszukujmy się, ile osób komentujących film na temat Dooma faktycznie obchodzi Doom, jeżeli przychodzą napisać tylko i wyłącznie przyklejony komentarz z MGS-em. Ile osób, które zresztą piszą o tym MGS-ie, obchodzi MGS. Ile osób komentujących film o obiektywizmie recenzji obchodzi faktycznie temat, kurwa, obiektywizmu recenzji? No nie no, w większości ludzie przychodzą się ponapierdalać i wyjaśnić ludologa, no. To jak Neil deGrasse Tyson mówiący, że niektórzy nie są gotowi by być uczeni w kontekście osób wypierających fakty. No wiesz, no, My jesteśmy w takiej sytuacji i w takiej pozycji, że wiele rzeczy, które my mówimy, to nie są stricte fakty. Szczególnie w kontekście recenzji. Ciężko, żeby recenzja była stuprocentowymi faktami. Tylko no właśnie na tym kurwa polega to takie odłączenie się od obiektywizmu i kurwa, znaczy podłączenie się pod ten obiektywizm, odłączenie od subiektywizmu, żeby te rzeczy, które my mówimy, dało się jakoś weryfikować, jakoś dyskutować, tylko ludzie tej dyskusji prowadzić nie chcą. Ludzie wchodzą w dyskusję tylko i wyłącznie po to, żeby napisać, że ktoś jest kurwa wyjaśniony. Tyle no. Myślicie, że tego Kamil Keka, który nagrywał filmik na Kiszaka i na mnie, to myślicie, że go faktycznie obchodzi temat Lords of the Fallen? Czy odniósł się do niego tylko i wyłącznie po to, żeby kogoś zdyskredytować? Myślicie, że Kamil Kek, który przedstawiał mnie w kontekście właśnie MGS-a, to on ma jakiekolwiek kurwa pojęcie na temat MGS-a, czy po prostu wspomniał o tym, żeby mnie wyjaśnić? I on rzuca takie stwierdzenie w 10 sekund, a ja bym musiał nagrać cały film, żeby to kurwa tłumaczyć. To jest właśnie to, stary, z tym filmem Arkadikusa. Ziomek sobie taki komentarz napisze w 2 minuty, ARKADIKUSS musi nagrywać 15-minutowy materiał, żeby go wyjaśnić.
Nie pierwsza rzecz. Muppet.
Ten Kamilek to co najwyżej w Lola gra. <laughs> Może tak, no.
Pan Arkadiusz jako autor tego kanału stanowi dosyć dobry przykład drama queen. Ostatnio częściej szuka punktu zaczepienia do krytyki i podburzania emocji widzów bez uprzedniego researchu. Aha. No i właśnie po tym filmie zweryfikujemy, na jakim researchu niektóre z tych komentarzy się opierają. I mam dziwne wrażenie, czyżby to było a tata Marcina powiedział, napisał komentarz, który pasuje mi do tezy? I tutaj też kolejna trochę smutna wymianka, muszę przyznać, bo Viperator 188 napisał: oglądałem już chyba ze dwa filmy o tym i pomyślałem, pewnie nic nowego się nie dowiem, ale jem kolację, co mi tam posłucham Arka. Smacznego. A tu proszę, pełna historia tej kategorii, garść analogii z innych, no profesjonalizm, jestem pozytywnie zaskoczony, a co do samego problemu, do dziś słucham tego OST regularnie, więc moim zdaniem zasługuje na każdą statuetkę. Tutaj akurat mega propsy dla Piotra, który tak naprawdę najwięcej tutaj wniósł, jeśli mam być szczery. No i mamy komentarz pod tym. Taki profesjonalizm, że nie sprawdził zasad konkursu OST, musi być wydane oddzielnie, a w przypadku Clair Obscur wychodzi ono dopiero w przyszłym roku, cała afera dosłownie o nic. Nie, już wyszedł OST w wersji digital. I tutaj właśnie pokazane, jak to niewiele trzeba, bo znowu Viperator bardzo przyjemnie napisał, a ktoś próbuje odbić to komentarzem, który nie ma żadnej podkładki, no i tutaj Viperator troszeczkę zawierzył. Serio? Nie wiedziałem, sam nie wiedziałem. Zaraz zabieram się do czytania źródeł, bo dosłownie cały internet w mojej bańce nawala, że to skandal, a twoje rewelacje
Spoko, masz nawet sporo komentarzy tu pod samym filmem wytykającym mu ten kategoryczny błąd. I na tym właśnie polega research robiony przez tych ludzi, którzy piszą o researchu, kurwa. Ich research polega na tym, że oni czytają to, co inni ludzie piszą w internecie. Kurwa, tak zawsze mnie to tak bawiło, stary. Research to jest czytanie Twittera, co piszą o kimś. No bo jeżeli ktoś coś napisał, to znaczy, że to musi być prawdą. Masz filmy udowadniające, no dokładnie tak, no. To jest kurwa research tych ludzi. Na tym polega research zrobiony przez tych ludzi.
słyszę dopiero teraz. Dzięki za hint, a co do Arka, to akurat Nie ma mu co zarzucić, bo ja mówię dosłownie, zostałem zasypany filmami, rolkami i artykułami o tym. I tam da fuck znowu napisał, spoko, masz nawet sporo komentarzy tu pod samym filmem wytykający mu ten kategoryczny błąd. No i ostatnie, jop, jak mówisz, dzięki, szkoda, że burza się rozegrała w całym internecie i nikt z przedstawicieli ich nie dementował, ale z drugiej strony aferki mają znacznie większy zasięg, może stąd cała drama. Jeszcze raz dzieny za powiadomkę. I tych komentarzy w tym rodzaju było dużo więcej i zobaczmy teraz, moi drodzy, wyjaśnijmy ten kategoryczny błąd. Tylko jeszcze zanim to, no to też kolejny komentarz, wybaczcie. <laughs> Pan ludolog, w nawiasie,
No dokładnie. Są badania naukowe udowadniające, że szczepionki powodują autyzm. Nie wierzcie innym, głosujcie na Brauna.
to jak każdy szanujący się ludolog uważa, że ludologia to nauka o grach komputerowych. Co? A to skąd wzięło? Co to za chochoł znowu kolejny
No to jest w ogóle też kurwa taki hicior stary. Ziomki, które próbują być mądre i tłumaczyć, <laughs> na czym polega kurwa ludologia. Nawet stary sami nie <laughs> rozumieją, co ta nazwa oznacza. Zawsze kurwa to jest to samo.
wymyślony przez cholera wie kogo? Może najpierw niech przeczyta regulamin Grammy, zanim nakręci dramę i się wygłupi w internetach. No, panie kolego, no myk polega na tym, że przeczytałem nie tylko regulamin, ale również i wszystko, co jest wokół niego, włącznie z Frequently Asked Questions. A ty? Znalazłeś te informacje w tym samym źródle, jak to, że ludolodzy uważają, że ludologia to nauka o grach komputerowych? What? No ale dobra, rozbijmy sobie te zarzuty o brak researchu spowodowane, <laughs> no to jest najśmieszniejsze, brakiem researchu poprzez zarzucających brak research. Brak wydania fizycznego albumu do gry Ekspedycja 33. To taki główny argument. I tutaj błędna jest sama teza, moi drodzy, gdyż samo Grammy wcale nie wymaga tego, żeby dany dźwięk, dana muzyka była wydana na nośniku fizycznym i potwierdzone to jest faktycznymi nominacjami z tego roku. Ale no to spokojnie. To w swoim czasie. Zacznijmy może od regulaminu.
Ciekawe, co by ta osoba napisała, jakby odpisać mu, jak to nie wyszło, skoro słucham na płycie. Niby kłamstwo, ale skoro ufa jednej randomowej osobie z neta, czemu by miał nie wierzyć drugiej? No bo on ufa tej osobie z neta, która mówi mu w to, w co ona i tak wierzy. To znaczy, jeżeli nie lubi Arka i napisze coś, co jest przeciwko Arkowi, to kurwa to znaczy, że jakby... Ja nie pamiętam, jak ten błąd poznawczy się nazywał, ale jest taka reguła psychologii, nie wiem, jak to jest dział nauki. Ostatnio też zresztą o tym mówił naukowy Bełkot, opowiadając o tym, tak, efekt potwierdzenia, dokładnie, że dużo łatwiej jest nam zawierzyć w informacje, które zgadzają się z naszym światopoglądem. To znaczy, jeżeli wierzymy w to, że no Bill Gates, kurwa, to tam finansuje szczepionki, bo chce przejąć władzę nad światem, no to dużo łatwiej nam będzie uwierzyć w to, że szczepionki powodują autyzm, że na świecie istnieje jakiś kurwa chemtrails, że stary, nie wiem, kurwa COVID to był spisek, no Bo to już się zgadza z naszym światopoglądem, bo my wierzymy, że żyjemy w konspiracji. Jeżeli nie lubisz Arkadikusa i usłyszysz od razu, ktoś powie, ale ten Arkadikus spierdoli, bo ja przeczytałem regulamin i on tam jest napisany na odwrót, to od razu, od razu, kurwa, jeżeli go nie lubisz, to od razu stwierdzisz, że pierdoli głupoty. No bo ty wiesz, że pierdoli głupoty. Ty po prostu szukasz potwierdzenia na to.
Regulaminu Grammy oczywiście i tego, co jest tam najważniejsze. Zapraszam również, jeżeli ktoś chce, o przelecenie całego regulaminu. Tam jest kilkadziesiąt stron. Nie ma co wybrzydzać, nie jest to jakaś specjalnie długa lektura, ale w tym regulaminie strona 8, zasada pierwsza, ogólne warunki kwalifikowalności. Okres kwalifikacyjny do 68. ceremonii rozdania nagród Grammy obejmuje czas od 31 sierpnia 2024 roku do 30 sierpnia 2025 roku. Nagrody Grammy są przyznawane za nowe nagrania wydane w okresie kwalifikacyjnym. Nagrania te muszą być komercyjnie wydane, dystrybuowane na terenie całego kraju, dostępne od dowolnej daty w okresie kwalifikacyjnym, przynajmniej do dnia ostatecznego
I teraz pytanie. Kiedy wyszła ekspedycja? 24 kwietnia 2025.
terminu głosowania w rundzie finałowej w bieżącym roku. A więc album ze ścieżką dźwiękową do Expedition 33 został wydany 24 kwietnia tego roku, mieszcząc się w przedziale od sierpnia 24 do sierpnia 25. Faktycznie, fizyczna wersja ma wyjść w lutym przyszłego roku, ale jak zobaczymy dalej, fizyczne wydanie nie jest absolutnie konieczne do tej kategorii i potwierdzają to inni nominowani z tego roku oraz zwycięzca z zeszłego roku. Ale do niego tam wrócę osobno.
To, o czym mówiłeś, to ostatnio do pewnych wniosków doszedł Andrzej Stupu, rumuński naukowiec i badacz ludzkiej inteligencji. Nasze myślenie jest narracyjne, nie paradygmatyczne, a w sposobie, w jaki tworzymy narrację, niekoniecznie kierujemy się logiką. No to trzeba jeszcze by dopisać. A z kolei wertykalne, ludonarracyjne i diegetyczne. Gdzie nie chcę nawet nad tym myśleć dalej.
O tym szczegółowo właśnie przeczytamy na często zadawanych pytaniach, czyli FAQ albo fuck you! I to na oficjalnej stronie Grammy. Do 68. Ceremonii rozdania nagród Grammy kwalifikują się nagrania
Ej, Fireland, możesz dodać jakąś emotkę, która by się wyświetlała, jak ktoś napisze słowo wertykalne?
wydane w okresie od 31 sierpnia 24 do sierpnia
Badacz wyjaśnia, że w sporach społecznych nie ścierają się racjonalne argumenty, lecz opowieści zakorzenione w doświadczeniach i emocjach. No tak, no. <laughs> Wydaje mi się, że to dosyć, niestety, dosyć logiczne.
30 25. Włącznie. Aby nagranie było kwalifikowalne, musi być komercyjnie dostępne w sprzedaży poprzez ogólnokrajową dystrybucję lub Udostępnione jako cyfrowe nagranie. Do kupienia lub za pośrednictwem uznanej platformy streamingowej. Poniżej szczegółowe informacje, co uznaje się za
Kurwa, w ogóle macie napisane, że musi być 16 bitów i 44,1 kHz. To kurwa ciekawe, bo <laughs> to już ja nagrywam w wyższej jakości.
cyfrowe nagranie i ogólnokrajową dystrybucję. No i ogólnokrajowa dystrybucja. I tutaj mamy wyjaśnienie. Nagranie musi być wydane w ramach ogólnokrajowej dystrybucji, czyli ogólnokrajowo dostępne w sklepach stacjonarnych, u zewnętrznych sprzedawców internetowych i lub w odpowiednich serwisach streamingowych. Za odpowiednie serwisy streamingowe uznaje się płatne platformy subskrypcyjne z pełnym katalogiem oferujące streaming na żądanie i ograniczone pobieranie, które działają w takiej
16 bit 44 to max, co człowiek usłyszy. Nie mów tego audiofilom.
formie na terenie Stanów Zjednoczonych przez co najmniej jeden pełny rok przed ostatecznym terminem zgłoszeń. Wszystkie zgłaszane nagrania muszą posiadać przypisany kod International Standard Recording Code lub numer UPC. I akurat taka ciekawostka, tak, właśnie ten album kosztuje około 8 tam chyba euro, dolarów, zależy od kraju. Nagrania cyfrowe! Nagrania wydane ogólnokrajowo poprzez serwisy download lub streaming muszą mieć jakość co najmniej, i tutaj nie wchodźmy w technologię. Zgłoszenia przesyłane do Akademii w celu rozpatrzenia muszą zawierać oryginalny plik, prawidłowe dane wytwórni w metadanych pliku oraz możliwą do zweryfikowania datę wydania online. Aby nagranie było uznane za album, musi zawierać co najmniej 5 różnych utworów i łączny czas trwania minimum 15 minut lub łączny czas trwania co najmniej 30 minut. Wtedy nie ma minimalnej liczby utworów. Albumy i single muszą być dostępne dla publiczności jako samodzielne zakupy lub strumienie tylko audio i wyjątki to opera oraz teledyski i filmy muzyczne.
Okej.
Najpóźniej do dnia 30 sierpnia 2025. I ekspedycja spełnia każdy z tych warunków. Dla przykładu, oficjalnie nominowany w tym roku Avatar Frontiers of Pandora z DLC-kiem Secrets of the Spires wydany został 28 listopada 2024 roku i album też jest w wersji cyfrowej, nie ma fizyka.
Taka beka, kurwa.
Jest oczywiście fizyk do głównej gry Frontiers of Pandora wydany jako winyl, ale on premierę miał w kwietniu zeszłego roku, więc nie kwalifikuje się czasowo na te Grammy. A jednak Avatar Frontiers of Pandora Secret
I to jest ponownie to, o czym ja mówiłem wcześniej, czyli ciekawe, ile kurwa ludzi, którzy prowadzą teraz o to dyskusję, faktycznie interesuje pierdolona ekspedycja. I jej soundtrack, i w ogóle to, czy ona wygra. Czy to są po prostu osoby, które mają to w dupie, ale przyszły wyjaśnić ludologa.
łapie się w Grammy. Było nominowane. Jaka jeszcze gra jest nominowana? No Indiana Jones and the Great Circle. Jak podaje nam Google, nie ma żadnego osobnego wydania fizycznego albumu muzycznego dla gry. Można jednak go sobie odsłuchać online.
O kurwa, poczekajcie, ej, co ja...
Ale
Jest dalej stream? Błagam. Ej, dobra, całe szczęście. Zrzuciłem kurwa puszki na router. <laughs> Poczekajcie.
wiadomo, nie, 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 nie.
Tylko Ekspedycja się nie łapie na Grammy, bo nie ma fizyka. Herp derp. Może ktoś jeszcze próbować argumentować, że ale to może Ekspedycja jest na przykład Spotify'u. I to jest problem, bo Spotify się nie łapie wśród Grammy Approved Streaming. No i problem jest taki, że łapie się.
Nie, kurwa, wcale.
Od lat Grammy akceptuje streamingi jak Amazon Music, Apple Music, Spotify, Tidal, a teraz nawet krócej SoundCloud. Wpis o tym na samej stronie Grammy pochodzi z 2017 roku. Swoją drogą, na stronie 38 regulaminu Grammy, do którego link znajdziecie w opisie, również piszę nieco więcej odnośnie tego, jakie albumy czy soundtracki mogą się tam kwalifikować, ale tak po prawdzie to on ani nie daje przewagi dyskusyjnej mnie, ani drugiej stronie, od po prostu więcej informacji dla ciekawych. A jak widać, tutaj ciekawych było bardzo wielu, tylko chyba nikomu się nie chciało znaleźć tego regulaminu. Dla leniwych zadałem nawet teraz, robiąc sobie tę odpowiedź, pytanie AI o to, czy Ekspedycja powinna się łapać. I oczywiście powtarzam, zawsze podkreślam, że AI nie należy ufać za
Generalnie z AI to jest tak, że ostatnio w ogóle jest duża afera o używanie AI i o to, że nie powinno się, że to niszczy środowisko. Ja wam powiem na przykład, ja korzystam z AI do robienia filmów, ale tylko i wyłącznie w kwestiach fact-checkingu. To znaczy, mi się czasami zdarzy wpierdolić scenariusz filmu do AI i napisać, no zrób jakiś tak tam fact-checking. I kurwa powiem wam, że często takie informacje wyłapuję, żeby takie głupoty przypadkowo nie pierdolnąć, to często nawet wam w stanie jest znaleźć to, że pomyliliście nazwę jakiegoś mopka z gry komputerowej. To jest akurat niesamowite.
bardzo, ale dałem tam komendę, żeby polegało tylko i wyłącznie na jakichś tam oficjalnych statementach, oficjalnych newsach, nie na dyskusjach na Reddicie i tak dalej. Ale potraktujcie to po prostu jako ciekawostkę. Po
Nie no, żeby AI ci zrobiło poprawnie taką analizę, musisz najpierw je poprosić o to, żeby ci używało tylko i wyłącznie, że wszystkie twierdzenia muszą być poparte źródłami, a potem jak już ci wyślę prompta, to bardzo warto jest poprosić: cześć, przeanalizuj to, co napisałeś wcześniej, żeby AI sfact-checkowało samo siebie i wtedy bardzo dużo błędów jest w stanie też znaleźć.
prostu coś, co jeszcze podbije dyskusję tutaj. I jako instrukcję, tak jak powiedziałem, dałem to, żeby AI przeanalizowało cały regulamin oraz tegoroczne FAQ i sprawdziło, czy Ekspedycja się nadaje do nominacji i jednocześnie też, żeby przygotował tabelę z wymaganiami i sprawdził, czy Ekspedycja spełnia każdy
Jakiego AI używam? Normalnie czatem GPT lecę. A co mam innego używać? Kurwa no, nie obchodzi mnie to aż tak bardzo, żebym używał czegokolwiek innego. A GPT akurat mam dosyć dobrze skustomizowane tymi promptami osobowości, żeby mi głupot jakiś nie pierdolił, żeby nie owijał w bawełnę.
poszczególny wymóg. I mamy, proszę bardzo, to.
Okres? Tak, spełnia. Macie wyjaśnienie też, dlatego kazałem mu w pewnym momencie to przetłumaczyć. Możecie robić pauzę. Oryginalność? Tak, spełnia. Udział kompozytora? Oczywiście, spełnia. Dostępność handlowa? Tak, spełnia. Zgodność daty gry i soundtracku? Tak, spełnia. Autorstwo i wykluczenia, i tutaj chodzi o to, czy jest AI robione, czy nie. Tak, spełnia.
O, ciekawe, że AI już dodali do regulaminu.
Proces zgłoszenia? Tak, spełnia, zostało zgłoszone. I czytamy poniżej taką odpowiedź, takie podsumowanie. Soundtrack do Clair Obscur Expedition 33 spełniał wszystkie oficjalne wymagania Grammy w kategorii Best Score Soundtrack for Video Games and Other Interactive Media dla 68. ceremonii. Był w pełni uprawniony do zgłoszenia i został zgłoszony, ale ostatecznie nie otrzymał nominacji. Ogłoszenie nominacji 8 listopada 2025 roku. Brak nominacji nie wynikał z niespełnienia zasad. To decyzja komisji i głosujących członków Akademii. I tak samo jeszcze, tak na podkreślenie tego wszystkiego, czy nawiązując do zasad i FAQ, czy OST Ekspedycji 33 musi mieć wydanie fizyczne, by być nominowanym do Grammy w gamingowej sekcji? Odpowiedź: nie. Soundtrack do Clair Obscur Expedition 33 nie musiał mieć fizycznego
No kto by kurwa pomyślał. I teraz podobnie, ciekawe, ile osób zrobiło jakikolwiek research, które to wypominało. I jestem właśnie ciekawy, ile osób wyczytało po prostu jakiś komentarz na wykopie, czy po prostu na YouTubie i stwierdziło, że to przeklei, kurwa, bo ta, ARKADIKUSS wyjaśniany.
wydania CD, winyl i tak dalej, aby być uprawniony do nominacji. Co ciekawsze, były już cyfrowe OST-ki, które były nominowane i wygrywały. I mowa o wspomnianym na początku Wizardry Proving Grounds of the Mad Overlord. Tak więc nie, moi drodzy, podsumowując, Expedition 33 w pełni zasługiwał na nominację, spełniał każdy warunek, a przynajmniej taki, jakie spełniały inne nominowane w tym roku tytuły. Jednocześnie, jeśli sam zwycięzca przecież publicznie wyraża opinię, że to Ekspedycja 33 powinna być nie dość, że nominowana, to jeszcze wygrać, to chyba jednak też wie o tym więcej niż my tutaj wszyscy internetowi napinacze. Jednocześnie warto też pamiętać, że ilość łapek w górę, tak jak w tym komentarzu, nie zawsze oznacza rację autora wpisu.
<laughs>
No chyba że, no wiecie, na tym portalu z elitą polskiego internetu, no to tam może i tak to działa. Ale tu w prawdziwym świecie, gdzie można dotknąć trawy, prawda nie podlega ilości łapek w górę ani demokracji. Prawda po prostu jest prawdą. Dzięki za uwagę, dzięki za udział w tej dyskusji i do zobaczenia następnym razem.
No. Trufniuk na sam koniec.
A ja, że tak powiem,
Pozamiatał, kurwa, no co tu dużo gadać, dzięki Arek. Kurwa, jak zwykle rozniósł, no. Czy Arek kiedyś dramę przegrał?